Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o narzędziach Bahco. Natomiast nie będę chciał specjalnie jakoś szczegółowo omawiać żadnego narzędzia. Pogadamy sobie na luzie o narzędziach Bahco. Mam taką skrzynię, którą używam czasami w pracy. Teraz ostatnio mało z nią jeździłem. W zasadzie dawno z nią byłem w pracy, ale wcześniej używałem w robocie, żeby przetestować te rzeczy. Miałem ją doposażoną jeszcze. Nie będę opowiadał o całej zawartości skrzynki, ale myślę, że zrobię takie dwa filmy, gdzie pokażę dwie wkładki, dwie jakby szuflady, no nie? Tutaj mamy szczypce, to w następnym filmie sobie opowiemy. A dzisiaj będę chciał zacząć od pierwszej wkładki, bo skrzynię też macie omówioną i tam widać, jak ona jest zbudowana. Widać, że straszne pieniądze kosztuje. A może jeszcze miarkę sobie jedną weźmiemy na dodatek. Dobra. Moi drodzy, narzędzia pomiarowe, a widzę, że nie wszystkie są Bahco, ale dobra. Narzędzia pomiarowe, zaczniemy sobie od poziomicy. Bahco, no, na najwyższym poziomie oczywiście, nie ma się do czego tutaj czepiać, aczkolwiek no, jeżeli macie jakieś tam doświadczenia, to możecie śmiało komentować pod filmem. Poziomica torpedo to jest całkowicie pełne jakby aluminium, przefrezowane w takie otwory, gdzie wrzucone są libele. Te libele są widoczne z góry, z boku trzy libelki, 90 na 3, 0, 90 i 45, nie? Możliwość zawieszenia albo zabezpieczenia tego narzędzia, rowek do poziomowania rurek i magnesy do elementów stalowych, skrzynki, stelaże, jakieś stelaże WC, inne elementy, jak najbardziej. Niewielka poziomica, która również się sprawdza fajnie przy na przykład płytkowaniu małych elementów. To jest fajna rzecz. Warto mieć, bo czasami robi robotę, po prostu. Kątownik regulowany z linijką, którą możemy sobie dowolnie regulować. No, pełna funkcjonalność tego kątownika to może nie w tym filmie, ale można fajnie rysować od krawędzi. Można się posłużyć kątownikiem w miejscach, gdzie potrzebujemy mieć krótszy, dłuższy czasami, to tutaj możemy to regulować. Można ten element ściągnąć cały i użyć go jako niewielką poziomicę, bo to też jest tutaj ładnie wykonane, jest to bardzo dokładne. Może być również używane jako poziomica w ten sposób, nie?
Jak najbardziej. Ciekawe rzeczy, aczkolwiek ten kątownik to jest taki standard, u wielu producentów się zdarza. Tutaj mamy taki kątowniczek regulowany. To jest bardzo fajna rzecz. Tym kątownikiem mogę po pierwsze jakby długość wyznaczyć, kąt, mogę ustawić jakąś tam odległość, no nie? I przenosić sobie te kąty w ten sposób czy w ten sposób, jak najbardziej. Brakuje mi takiego narzędzia w tych moich narzędziach, żebym mógł jakby takie linijki właśnie wrzucić gdzieś tam w miejsce, gdzie potrzebuję dociąć płytkę, poskręcać to, przenieść sobie, dociąć płytkę albo jakąś płytę, deskę, cokolwiek innego. Nie mam takiego narzędzia, muszę się w takie coś kiedyś zaopatrzyć, bo to jest przydatne i fajne. Tutaj mamy bardzo ciekawy kątownik. Ogólnie te kątowniki są w podobnym charakterze robione i są takie, powiedziałbym, porządne. Kątownik, który ma skalę od 0, 0 i 0 od środka się nam zaczyna, do 16 do 20 cm po zewnątrz. No, ładnie to jest wszystko opisane, laserowo podrukowane i tak dalej. Natomiast mamy dwie bardzo ciekawe funkcjonalności. Po pierwsze mamy taki bolec, który jak wyciągniemy, to się nam to ładnie zaczepia na elemencie, na którym pracujemy. Jak go nie ma, to kątownik spada, nie? Nie ma się jak zaczepić. To jest taka rzecz unikatowa, którą widzę tylko w Bahco. Patrząc na inne kątowniki, które w życiu widziałem, nie widziałem takiego rozwiązania z tym bolkiem. Także jest to bardzo fajne rozwiązanie i ciekawe. Druga rzecz, którą też tylko w Bahco zauważyłem, być może są takie narzędzia i ja nie widziałem, to jest, moi drodzy, taka ramka, dzięki której mogę ustalić jakiś wymiar i tutaj sobie ołóweczkiem przeciągnąć, narysować od jakiegoś elementu od zewnątrz albo od wewnątrz kątownika. Bardzo ciekawy, fajny kątowniczek o ciekawej, szerokiej funkcjonalności, której wcześniej w innych kątownikach nie widziałem. Ona oczywiście być może występuje, natomiast ja osobiście nie spotkałem się z tym. Miara Bahco to jest spoko miarka, fajnie pracująca, z dość mocną sprężynką, nie przesadnie, no ładnie wykonana. Miary Bahco są spoko, jak najbardziej. A drugą miarkę Bahco mam taką, mam jeszcze mniejszą, ale ta jest taka większa. Nadruki po dwóch stronach, raz i dwa. Taka rozbudowana trochę ta część z magnesem, ta skówka powiedzmy, nie? Szersza niż sama miara. I blokada. Bardzo taki masywny wieszak. To się może podobać, bo to będzie wygodne przy odwieszaniu na spodniach monterskich. Dobra, no dobrze, mogę Wam tutaj pokazać jeszcze na deser młotek. Tam mam jeszcze śrubokręt jakiś bity, ale tego już dzisiaj nie będę pokazywał. Chociaż dobra. Jak jest cały Cała skrzynka, cała ta część to cała. W następnym filmie następną szufladę po prostu zrobimy. Miarki mam dwie, 3-metrowe, 5-metrowe. Dokończymy temat. Zestaw bitów Bahco, również całkiem sympatyczny, bardzo podstawowy, ale wysokiej jakości. Uchwyt nabity z blokadą. I śrubokręt, który bardzo lubię, nawiasem mówiąc. Śrubokręt grzechotka, który po zmianie tutaj takiego dużego pokrętła kręci prawo, lewo. Na środku to jest zablokowane. I on tutaj ma w rękojeści taki trochę luzik, bo ta rękojeść się nam obraca, więc mamy troszeczkę lepszy chwyt tego narzędzia, być może większą siłę również, na pewno większą siłę. I mamy tutaj niewielki magazynek na kilka bitów, wybrakowany już dzisiaj, a bo to wszystko jest, wiecie, jest, może teraz ostatnio mniej, ale było w użyciu. Bardzo lubię ten śrubokręt. Jeżeli macie taki i też potwierdzicie, że fajny, no to można komentować jak najbardziej. Dobra, a młoteczek, moi drodzy, to jest taki deser, bo te młotki Bahco są bardzo fajnie wykonane ogólnie, na bardzo wysokim poziomie. Taki ślusarski 500. Zobaczmy na niego. Dość taki szeroki tutaj ten zwężony, nie wiem, co się rąb nazywa, czy jak oni to tam mówią. Tutaj mamy standard, ale pięknie wykonany, ładnie odmalowany, z jakimś tam nadrukiem markowym. Okrągły klin i trzonek, no, zaprojektowany w Bahco w Szwecji, ale wyprodukowany we Włoszech. No to się chwali. Wypalone tutaj ładnie Bahco. Super. Podobają mi się te wypalone czy wywiercone, to jest chyba wypalone otwory na rękojeści. Po pierwsze to poprawia chwyt. Jest to całkowicie naturalna rękojeść, nie? Pomalowana co prawda, ale no super jest. Petarda. No widzicie, że ja mogę gadać w nieskończoność o tych narzędziach. To jeszcze zobaczymy na ten. Ten jest w ogóle już mega fajny. No, sympatyczny młoteczek. On tutaj też ma właśnie te otwory, tylko on je ma zapełnione. Do niego może kiedyś jeszcze sobie wrócimy, bo to są bardzo fajne narzędzia. No w ogóle wiecie o tym, że Bahco robi narzędzia na najwyższym poziomie. Jest to marka znana na całym świecie. Myślę, że również i lubiana przez wielu wykonawców, fachowców. W tym filmie to wszystko. Czekam na Wasze komentarze odnośnie Bahco, które narzędzia macie, do czego używacie, które są Waszymi ulubionymi, a którymi narzędziami zachwyceni nie jesteście i raczej byście ich nie polecili. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!